Cześć, mam na imię Alona, jestem agentką w Alicante Real Estate. Dzisiaj mam do zaoferowania piękny apartament w miejscowości, która się nazywa Los Altos. Jesteśmy w Torrevieja, do plaży mamy dosłownie 3 minuty samochodem, bliziutko. Mamy piękną plażę, mamy cudowne widoki. Ta okolica jest bardzo fajna tym, że mamy tu sporo restauracji, dużo sklepów, niedaleko mamy szkołę, niedaleko mamy szpital. W tym apartamencie mamy prywatne solarium. To, gdzie teraz znajdujemy się, to jest prywatny solarium, który należy do tego apartamentu. Jest on tylko i wyłącznie do użytku właścicieli tego apartamentu. Też mamy tu komórkę lokatorską, jest ona dość spora, gdzie możemy sobie schować wszystko, co potrzebujemy. W tym momencie tam są schowane meble. I w apartamencie mamy dwie sypialnie, łazienkę, taras, jak już powiedziałam, na górze solarium i taras też mamy na dole. Mamy na terenie dwa baseny, mamy w cenie też parking. Cena jest 168 tysięcy euro, a więc chodźcie ze mną, zobaczymy apartament. A więc schodzimy na dół i tu mamy wejście właśnie do naszego tarasu. Od razu trafiamy, jest ten taras dość spory, stąd widzimy właśnie nasze baseny, mamy tu palmy, widzimy tu właśnie parking, który jest przy bloku, tam dalej jest drugi basen. Jest ten taras naprawdę dość spory, mamy tu też stół i wchodzimy do apartamentu. Wchodząc trafiamy od razu do salonu. Salon mamy osobny, kuchnię mamy osobną, salon jest dość też przestronny, mamy klimatyzację, strefę obiadową, gdzie mamy stół, mamy strefę wypoczynkową, mamy tu kanapę i telewizję. Przechodzimy dalej, tu mamy naszą kuchnię, jest ona osobna i mamy tu jeszcze takie pomieszczenie gospodarcze, gdzie mamy schowany właśnie boiler i pralkę i stąd widzimy morze. To są bardzo ładne widoki. A więc wracamy z powrotem do kuchni i do naszego salonu i jedziemy do pierwszej sypialni. To jest pierwsza nasza główna sypialnia. Jest ona wystarczająco spora, stąd też widzimy morze, mamy bardzo ładne widoki, mamy tu taką porządną szafę wnękową i naprzeciwko mamy łazienkę. Jest ta łazienka wyjątkowo spora, mamy tu też wannę. I idziemy dalej, wracamy do salonu i przechodzimy do naszego drugiego pokoju, który jest już troszeczkę mniejszy, aczkolwiek też mamy tu szafę wnękową i stąd właśnie mamy okno na nasz taras, gdzie byliśmy wcześniej. Jak już powiedziałam, taki apartament mamy w cenie 168 tysięcy euro. W tym mamy miejsce parkingowe, mamy dwa baseny na terenie, mamy solarium prywatny, mamy taras też tu przy wejściu do mieszkania. Jesteśmy w Los Altos, w Torrevieja już powiedziałam, do plaży mamy 2 km. Jeżeli jesteście zainteresowani tą ofertą lub ewentualnie potrzebujecie inne, proszę pisać pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.